Witam na programie Wiedza przez zabawę. Dzisiaj opowiem Wam o czasowniku. Czasownik określa, kto co robi, ale jest dużo odmian czasownika. Na przykład czasownik odmienia się przez czasy, czyli czasy przeszły, teraźniejszy i przyszły. Przeszły, czyli Kicia kiedyś siedziała na fotelu. Teraźniejszy, czyli Kicia siedzi na fotelu. I przyszły, czyli Kicia kiedyś siedziała na fotelu. Czasownik odmienia się także przez liczby, czyli liczba pojedyncza i mnoga. Na przykład pojedyncza, czyli Kicia siedzi na fotelu. I mnoga, czyli koty siedzą na fotelu. Czasownik odmienia się także przez liczbę mnogą. Występuje w dwóch formach, na przykład męskoosobowy, czyli koty siedzą na kanapie. I niemęskoosobowy, czyli kotki siedzą na kanapie. Lub w liczbie pojedynczej, na przykład męskoosobowy, na przykład kot siedział na kanapie. I niemęskoosobowy, na przykład kotka siedziała na kanapie. Mam nadzieję, że Wam się podobał film. A teraz subskrybujcie i lajkujcie. Pa!